Yo Miki, posłuchaj tego, bo czas na prawdziwe fakty. Uh. Miki król kanapy, waga dwączedy, czad na starcie. Ale biegasz tylko wtedy, jak mama woła na ciasto w kuchni na tarcie. Minecraftowy pro, a w życiu nubem jesteś. Walisz w creepera, ale przed lustrem to jest twój despekt. Filmy na zakolaki, co za hipokryzja. Twoje czoło jak autostrada, zero fryzjerstwa, same ambicja. Chciałeś być celebrytą, ale wyszedł ci klops. Gruby content tak jak ty, waży tonę, a jest zero props. Na komendzie confident Miki, czy to serio? Chłopak z osiedla, a w papierach cicho śpiewa jak Sanremo. Podpieprzasz sąsiadów, bo cię wkurza ich grill. Sam wciągasz kiełbasy jak odkurzacz na pełen chill. Minecraftowy świat, Miki tam królem jest, ale w realnym życiu staty to raczej test. Kiedyś chciałeś być fit, potem odpuściłeś. Zamiast iść na siłkę wziąłeś chipsy i przeżyłeś. Więc ogarnij się, Miki, życie to nie gra, bo w twojej rozgrywce los delete już ma. Zamiast robić fame na cudzych wpadkach, zrób coś ze sobą, twoja karta spalona na składkach. Yo, Miki, lecimy z tym ogniem. Szykuj się na prawdziwy wstyd. Ej, Miki, dwa na pięć kilo na karku to fakt, ale ty i twoja panna to duet jak fast food i snack. Nagrywasz na zakolaki, serio, jaki to sens? Twoje własne czoło jak boisko na pięć meczów bez przerw. Minecraftowy mistrz, co buduje swe marzenia, ale w realu no cóż, zero spełnienia. Grasz w piksele, jakbyś miał tam swój świat, a twoje życie w tle się sypie jak piach. I co z tą panną? Wintme królowa z kanapy. Razem się turlać możecie na konkurs grubasów i mapy. Miłość X X L, bo kalorie was łączą. Razem wciągacie pizzę, a ser na stole grączą. Na komendzie confident, prawda boli, co nie? Szepczesz jak wąż, a potem chowasz się w tle. Donosy piszesz szybciej niż grasz Minecrafta. Twój moralny kompas dawno poszedł do piacha. Miki, ty i Wintme, duet do reklamy chipsów. Ale jak chcecie fejmu, to weźcie lepszych opisów. Twoje życie to żart, twój content to kpina. Czas zmienić tryb gry, bo przegrywasz chłopaków finał.